E, widzicie ten przycisk? To naciśnijcie go tak samo jak ja. No i już nie przedłużam, zaczynamy. A więc zasubskrybujcie tego ziomka, bo ma fajny content. Ja wiem, że on jakby pisze mu w komentarzach o kontencie. Co prawda ostatni filmik był miesiąc temu, więc trochę długo się czekało. Niech nagra jakiś filmik może. Nie wiem, jutro, dzisiaj. Bo on już miesiąc nie nagrywa, no jak spójrzcie sobie sami, że na pięćdziesiąt miał pokazać swoją twarz. No i miał pięćdziesiąt i pokazał. No i właśnie przez to, że on nie ma odcinków, no to spadł do osiemnastu. Więc tutaj w tym y, ostatnim filmiku
Siema ludzie.
no macie linka do Discorda, gdzie tam możecie ogólnie sobie grać na serwerze. No z nim pisać i jeszcze tutaj można też napisać. No. Więc ja wam polecam ten, ten kanał. W ogóle też baner ma fajny strasznie. Awatar też. Nie mylcie go y, z tym youtuberem i tym, bo to nie są, bo to nie są on. To jest on. Tylko to. Ten, który ma osiemnaście subskrypcji i czterdzieści pięć filmów. Więc wam proponuję go subskrybować. Bo jest dobry. Więc nie. A, tak w ogóle może będzie jakieś ze mną kolabo z nim? Nie wiem. Pomyślę później.